Słów kilka. Jak wiecie, ósmego, szóstego maja wsiadłem na rower po dwudziestu dniach przerwy, po ciężkim choróbsku. Wróciłem do domu zniszczony. Wczoraj był siódmy. Miało nie być słońca, było słońce. Wsiadłem na rower. Wszystko mnie bolało, jakby ktoś chciał wiedzieć, a zwłaszcza poślady. Wiało tak, że myślałem, że mnie zdejmie z drogi. Zrobiłem osiemdziesiąt kilometrów, wróciłem oczywiście zniszczony. No i dzisiaj powtórka z rozrywki. Rano zimno jak w zimę. Pod kask założyłem małą czapeczkę, małą taką cieniutką czapeczkę, znalazłem ją. Jestem na sześćdziesiątym trzecim, wycieczka na ponad stówę. Pod wiatr już wsadziłem chyba ze trzydzieści z hakiem. No i jeszcze będę miał trochę. No i wrócę zniszczony. A morał jest z tego taki. Ja wam kiedyś mówiłem, im bardziej cię boli, ty częściej to rób. Nieistotne, czy jedziesz na rowerze, czy biegniesz. A że jestem upartym bydlakiem i chcę jak najszybciej wrócić do formy, to pykam sobie te stówki. I dzisiaj no nie wiem jak będzie, ale na razie czuję się rewelacyjnie. Najważniejsze to jest to, żeby się nie zrażać, bo jak się zrazicie, powiecie, ojeny, wszystko mnie boli, nie wychodzę. To nie o to chodzi, to chodzi o to, że szukacie w tym momencie wymówki. Kurde, dałem z siebie wczoraj wszystko, wszystko mnie boli. No to trzeba odpocząć, no muszę odpocząć. To jest szukanie wymówki i nic więcej. I zdacie sobie sami z tego sprawę, że w tej chwili szukacie wymówki, to założycie buty, pójdziecie biegać, albo wsiądziecie na rower, albo co innego tam robicie.